Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. ETF-y po raz pierwszy od 6 tygodni wznowiły akumulację bitcoina. Jak możecie zobaczyć, przez ostatnie 5 dni fundusze notują dodatni bilans. Łącznie w tym okresie zakupiono bitcoiny za niecałe 700 milionów dolarów. W przypadku ETF-ów na Ethereum sytuacja wygląda znacznie gorzej. Od ponad 2 tygodni fundusze regularnie wyprzedają ten token, co widać na tej grafice. Aktualnie na wykresie Ether spadł poniżej historycznie ważnego wsparcia i jeśli retest od dołu spowoduje dalszy spadek ceny, to niestety, ale przestrzeń do dalszych spadków jest bardzo duża. Jedynym ratunkiem dla Ethereum w tym momencie może być jedynie Bitcoin. Jeśli ten będzie kontynuował drogę na północ, to pozytywny sentyment może także wrócić na ETH. Dalej. W dniu wczorajszym Bitnomial wprowadził pierwsze regulowane kontrakty terminowe na XRP w USA. To bardzo ważny krok, ponieważ może on utorować drogę do utworzenia pierwszych spotowych ETF-ów opartych o ten token. Dzieje się to w nieprzypadkowym momencie, ponieważ SEC ostatecznie zrezygnował z dalszej walki przeciwko Ripple. W związku z tym sprawa sądowa, która toczyła się od ponad 4 lat, właśnie dobiegła końca. Dalej. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd oficjalnie potwierdziła, że otrzymała zgłoszenie o utworzenie spotowych ETF-ów na Polkadot. Wniosek został zgłoszony przez fundusz 21 Shares. Natomiast sam wniosek jest jedynie rozpoczęciem długoterminowego procesu przeglądu regulacyjnego, który może potrwać nawet kilka miesięcy. Dalej. Giełda Coinbase przygotowała aż 36 propozycji nowych regulacji dla rynku krypto w Stanach Zjednoczonych. W ten sposób giełda chce naciskać na nowo utworzoną przez SEC grupę zadaniową, by ta jak najszybciej utworzyła nowe przepisy. Jedną z najciekawszych propozycji jest to, by tokeny nie dające żadnych praw w przedsiębiorstwie były traktowane jako towary cyfrowe. Taki przepis jasno rozdzieliłby kryptowaluty od papierów wartościowych. Ponadto Coinbase chce, by SEC wspierał rozwój stokenizowanych papierów wartościowych. Myślę, że na pewno warto obserwować, w którą stronę pójdą te regulacje, ponieważ to nam może pokazać kierunek, w jakim będzie się rozwijał trend RWA. A skoro już jesteśmy przy tym temacie, to agencja rządowa w Dubaju rozpoczęła program pilotażowy, którego celem jest tokenizacja nieruchomości. Departament przewiduje, że do roku 2033 7% transakcji na nieruchomościach odbędzie się na blockchainie, osiągając wolumen 16 miliardów dolarów. Dalej. Donald Trump podczas ostatniego przemówienia po raz kolejny podkreślił, że USA staną się światową potęgą w branży kryptowalut. To natomiast, co wymaga szczególnej uwagi, to fakt, że jednym z jego głównych celów jest ustanowienie jasnych regulacji dla stablecoinów. Za niedługo więc ostatecznie dowiemy się, czy Tether będzie mógł legalnie działać na terytorium Stanów Zjednoczonych. Dalej. Badacze Microsoft opublikowali w ostatnich dniach szeroki raport ujawniający, że posiadacze portfeli przeglądarkowych w Google Chrome są narażeni na ataki hakerów. Dotyczy to m.in. takich portfeli jak MetaMask, Trust Wallet czy Phantom. Wszystko za sprawą nowo odkrytego wirusa Trojana o nazwie RAT, który jest w stanie wyciągnąć z waszych przeglądarek np. dane logowania czy też klucze prywatne. Informuję więc, że dla waszego bezpieczeństwa lepiej byście zabezpieczyli każdy adres portfelem sprzętowym. Dalej. Uwaga, w czwartek zarówno ja, jak i Rafał wybieramy się do Krakowa na event organizowany przez giełdę Binance. Wydarzenie będzie miało miejsce w Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej i będzie trwało od 18 do 22.
Dodam jeszcze, że o godzinie 19:30 Rafał będzie miał prelekcję, na której podzieli się z Wami swoim spostrzeżeniem, co dalej z rynkiem krypto. Link, gdzie możecie się zarejestrować na to wydarzenie, znajdziecie w opisie do tego filmu. Subskrybuj, lajkuj. Nara!